Kochani, znowu się udało, trafiliśmy na fantastyczne warunki. Jest po prostu pięknie. Cześć, witajcie, ja jestem Wojciech, a to są nasze fotograficzne podróże. Zapraszam na Śnieżkę. Cześć kochani, zobaczcie, do jakiego fantastycznego miejsca chcę was dzisiaj zabrać. Tak, tak, jesteśmy w Karkonoszach i wyjdziemy na Śnieżkę. Przyjechaliśmy tu już wczoraj, nocowaliśmy w samochodzie i nie wychodziliśmy na wschód, ale na zachód, bo według prognoz miało wschodu po prostu nie być. Oczywiście dla fotografów. Okazało się później, że jednak był, ale to nieważne. Przyjdziemy tu na zachód i będziemy szukać piękna. Na spokojnie pokażę wam, jak wygląda czarny szlak. Potem zapolujemy tutaj na ciekawe kadry przy zachodzie słońca i pójdziemy do schroniska na nocleg. Także zapraszam was na kolejny spacer. Chodźcie! Cześć! Jesteśmy w Karpaczu. Zbliżamy się do początku szlaku. Będziemy wychodzić szlakiem czarnym na Śnieżkę, tak jak wam wcześniej powiedziałem. Spało się ciekawie, bo było minus siedemnaście stopni. Nie mierzyłem tego jakoś specjalnie, ale tak wychodziło z prognoz. Jest pół do ósmej. Także dzisiaj wychodzimy bardzo późno jak na fotografowanie. Natomiast naszym celem jest zachód. Także chodźmy po drodze na spokojnie, bo czeka nas dzisiaj bardzo długa trasa. Mam nadzieję, że widoki po drodze będą nas wszystkich zachwycały. No i co? Czas rozpocząć nową przygodę górską. Zapraszam.
Minęliśmy przed chwilą początek szlaku i tak jak się spodziewałem, część szlaku żółtego jest właśnie zamknięta, dlatego szlak czarny został wybrany. On mi też bardzo pasował, jeśli chodzi o samo podejście do schroniska, natomiast wrzucę wam w opisie na dole linka do strony parku, gdzie są opisane aktualne warunki na szlakach i które szlaki są zamknięte, gdybyście się tu czasem wybierali, bo wydaje mi się, że warto to sprawdzić wcześniej i zaplanować sobie trasę zawczasu. Także tak wygląda początek z trasy, a my jedziemy dalej. Chodźcie. Hej. Chciałem wam zameldować, że aż do tej pory, czyli przez jakieś dwa i pół kilometra, szlak był bardzo prosty, w dosłownym tego słowa znaczeniu. Poszedł pod górkę cały czas prosto i przefajna rzecz kondycyjna. Ja z moją kondycją jesteśmy niedogadani, bo ja bym chętnie chodził po górach częściej, a ona by siedziała w domu. Popracujemy nad tym. Ale tutaj zaczęły się pierwsze fajne podejścia. Moja kondycja już naprawdę marudzi. Także ja się zabieram do marszu, dam znać, co będzie dalej, ale szlak jest naprawdę piękny i te widoki dookoła już się nam, wiecie, krajobraz prezentuje. No to jest... Ja się strasznie cieszę, że tu jestem, naprawdę. Jest strasznie fajnie. <laughs> Jesteśmy w takim punkcie, który się nazywa Biały Jar na wysokości tysiąc dwieście dwadzieścia pięć metrów. Stąd według oznaczeń do Domu Śląskiego mamy dwa przecinek trzy kilometra. I już widoki się nam rozpościerają bardzo fajne. W tym miejscu szlak odbija w lewo. I jeszcze chciałem powiedzieć, że z tego miejsca też w prawo można odbić na strzechę akademicką. I stąd jest dokładnie dwadzieścia minut, ale ten fragment szlaku jest akurat zamknięty, także polecam sobie sprawdzać te warunki na stronie Parku Narodowego, bo to jest dość istotne. Także my odbijamy w lewo, zasuwamy dalej. Mam nadzieję, że tych widoków coraz więcej się będzie nam pojawiało z każdym krokiem.
Dotarliśmy na kopę, tysiąc trzysta czterdzieści dwa metry nad poziomem morza. Tutaj zaraz za mną jest stacja kolejki i można sobie tutaj wyjechać, także jak ktoś nie chce wchodzić, to polecam. Zresztą moja kondycja mnie kusi, żeby jutro skorzystać i sobie spokojnie zjechać. Śnieżka jest zaraz za nami, a my idziemy tam do Domu Śląskiego. Zjemy sobie coś, przygotujemy się na fotografowanie zachodu. Także chodźcie dalej, jesteśmy już na grzbiecie, widoki są niesamowite. Mamy Dom Śląski na wyciągnięcie ręki, ale chciałem wam powiedzieć i pokazać po prostu, co się dzieje dookoła, bo te, te formacje drzew i ta zima w tym roku jest naprawdę niesamowita. Zobaczcie po prostu, jak dookoła wygląda ten krajobraz, to jest coś niesamowitego. Jest dużo ludzi, fajny szlak, w ogóle bardzo dobrze się idzie, praktycznie nie ma wiatru, ale naprawdę krajobraz jest niesamowity. Chodźmy dalej. Hej, jesteśmy przy schronisku, ale strasznie wieje. Ciekawe, czy to będziecie w ogóle słyszeć. Plan jest taki, że idę sobie teraz coś zjeść, zamówimy coś ciepłego, zjemy, odpoczniemy, poczekamy, aż wszyscy, co mają w ciągu dnia zdobyć ten szczyt, to sobie go zdobędą, a my się przygotujemy na zachód słońca, także chodźcie coś zjeść.
I see your breath in the moonlight. I see your eyes through the dark night. You try to run, but you're too scared. You try to hide, but I'm right there. A hunting we will go. A hunting we will Go, a hunting we will go.
Hej, właśnie robiliśmy pierwszy kadr. Nie wiem, czy coś będziecie z tego słyszeć, ale mega wieje, po prostu dramat. Natomiast byłem tam przed chwilą na krańcu i próbowałem łapać ruch tego wiatru ze słońcem w tle. Jeśli coś z tego zdjęcia wyjdzie, to zapraszam was na pierwszy kadr tego odcinka. Hej. Hej, jesteśmy na Śnieżce. Mamy jakieś pół godziny do zachodu słońca, więc złota godzina jest w pełni. Pomyślałem, że zrobimy sobie trochę więcej zdjęć przy tym zachodzie słońca, bo znalazłem taki ciekawy pierwszy plan. Zwykle jest tak, że pierwszy plan ja przynajmniej komponuję w ten sposób, że on się znajduje na dole kadru i on wprowadza nas w jakiś sposób do odbioru tego zdjęcia. Natomiast w tym akurat wypadku mam taką fantastyczną e, bryłę lodu, śniegu nawianego, która w tym momencie otrzymuje piękną, pomarańczową luminację od tej złotej godziny. W lewej stronie kadru mamy słońce. Używamy wysokiej przysłony, żeby się nam to wszystko ładnie w głębi ostrości zarysowało, a jednocześnie, żeby słoneczko wyglądało, wiecie, tak jak te dzieci rysują. Także nie przedłużając, zaproszę Was do kolejnego kadru tego odcinka.
Kochani, znowu się udało, trafiliśmy na fantastyczne warunki. Jest po prostu pięknie. Hej kochani, jest bardzo zimno i bardzo mocno wieje. Prognozy były takie, że miał być spokój, miała być inwersja, nic takiego się nie stało. Mamy zupełnie coś innego. Klasyczny zachód słońca, który jest troszeczkę tłumiony przez chmury na horyzoncie. Przez to światło ciepłe zachodu jest mocno zmiękczone i takie rozciągnięte wzdłuż. Takie światło bardzo fajnie się nadaje na oświetlenie e, takie delikatne scenerii, ponieważ ono e, jest zmiękczone, ale ono jest też rozciągnięte. E, ten kadr, wydaje mi się, będzie miał każdy, kto wyjdzie na Śnieżkę i trafi akurat na taki zachód słońca w zimie, ponieważ zaraz pod nami są takie piękne formacje śniegu nawianego i one będą wprowadzać nas w ten kadr. No i zakończenie piękne, spokojne, zachodzące słońce. Mam nadzieję, że wam się to będzie oglądało spokojnie i będziecie siedzieli w ciepełku, z ciepłą herbatą, na fotelu, żebyście nie musieli przeżywać tego, co ja teraz, bo naprawdę jest strasznie zimno, ale jak widzicie, ja się naprawdę mega cieszę, że tu jestem, że się tu w ogóle udało wejść. Także zaproszę was do kolejnego kadru z tego fantastycznego zachodu na Śnieżce. Hej!
Dziękuję, że znowu byliście ze mną do końca. Mam nadzieję, że wam się podobało, bo to dopiero pierwsza część przygody ze Śnieżką. Czeka nas jeszcze nocne wejście na szczyt i fantastyczny wschód słońca. Już dzisiaj serdecznie zapraszam. Jeśli jeszcze nie subskrybujesz kanału, to zachęcam cię do dołączenia do mnie. Będzie mi ogromnie miło. Dziękuję wam pięknie za oglądanie i komentowanie. W szczególności dziękuję patronom. Nawet nie wiecie, ile daje mi wasze wsparcie. Brak mi lepszych słów, aby wam podziękować, ale jesteście niesamowici. Dziękuję. Życzę wam wszystkim zdrowia i dobrego światła. Widzimy się w przyszłym odcinku. Hej!